W małej wiosce, znanej z pięknych zielonych pól, żył młody człowiek imieniem Jakub. Był wysoki, miał niebieskie oczy i nosił proste, lekko wyblakłe ubrania. Jakub był znany ze swojej serdeczności i chęci pomocy innym. Wioska była pełna różnych postaci, ale najbardziej poważany był stary, mądry kapłan, ojciec Tomasz. Miał siwe włosy i głęboki, ciepły głos, który mógł uspokoić najburzliwsze dusze. Pewnego dnia Jakub zauważył, jak jego sąsiad, pan Marek, manipuluje innymi ludźmi, aby uzyskać korzyści dla siebie. Serce Jakuba się zasmuciło, ponieważ zawsze należał do tych, którzy sądzą, że prawdziwe bogactwo płynie z miłości wobec bliźnich. Postanowił, że musi porozmawiać z panem Markiem. Gdy świtanie budziło wioskę, Jakub odwiedził Marka. Dzień dobry, panie Marku. Zauważyłem, że szukasz sposobów na łatwiejsze życie, ale pamiętaj, że co siejesz, to zbierasz. Pan Marek zaskoczony odpowiedział: Jakubie, nigdy nie zrozumiesz, co to znaczy walczyć o przetrwanie. Jakub nie poddawał się. Zgadzam się, że życie bywa trudne, ale prawdziwe wartości tkwią w uczciwości i otwartości. Popatrz na ojca Tomasza. On zawsze wspiera nas w trudnych chwilach. Może warto nawiązać z nim rozmowę. Pan Marek, widząc determinację Jakuba, zgodził się. Razem odwiedzili ojca Tomasza, który z radością przyjął ich do swojego domostwa. Opowiedział im historię o miłości, poświęceniu i wspólnej pracy na rzecz społeczności. Jakub i pan Marek, zainspirowani naukami kapłana, zrozumieli, że warto dążyć do wspólnego dobra, a nie indywidualnej korzyści. Nie warto żyć w izolacji, gdyż prawdziwe szczęście rodzi się w sercach, które umieją współpracować, powiedział ojciec Tomasz. Następnego dnia wioska zobaczyła zmianę. Marek zaczął wspierać innych, a Jakub stał się jego przyjacielem. Zrozumieli, że prawdziwa siła tkwi w jedności, a plony miłości i uczciwości mogą przynieść nieskończoną radość. Tak oto w małej wiosce narodziła się nowa era wspólnego działania, opartego na miłości i przyjaźni. Wspólnie zbudowali społeczeństwo, które trwa do dziś.